Hej! W dzisiejszym filmie poznamy kolejne wtyczki do Figmy, e, takie, które uproszczą nam pracę, między innymi szybko zeskalują, zmienią odległości między elementami lub e, skonwertują e, figury do auto layoutu. Zapraszam! Pierwsza z wtyczek to Nodeframe, dzięki której będziemy w stanie zamienić kształt albo grupę we frame. To się przyda nam, jeżeli na przykład projektując nie wydawało nam się, żeby coś mogło mieć auto layout, robiliśmy sobie pod spodem jakiś tam prostokąt, a później okazało się, że jednak jest to nam potrzebne. A tutaj sprawdźmy, co się stanie, jeżeli zaznaczę tutaj wszystkie te elementy. To, co tutaj mamy, no to tutaj są niezgrupowane elementy, mamy prostokąt, ramkę tekstową i prostokąt. Tutaj są zgrupowane takie same elementy, a tutaj jest już frame przygotowany. Więc zaznaczę sobie na przykład tutaj te wszystkie elementy i we wtyczkach wpiszemy Nodeframe. I klikniemy Run i wybieramy sobie z czterech różnych opcji na pierwszy rzut Shape to Frame. I w tym momencie to nam się stało. Znalazł kształty i je zamienił na frame. Tutaj był jeszcze jeden i on jest akurat pod spodem. I one zostały zmienione na frame. Grupa nie została zamieniona. W tym momencie możemy sobie jeszcze, mając zaznaczoną grupę, kliknąć Run i Group to Frame. I na ten moment ustawiło nam fajnie frame, który ma wewnątrz te dwa elementy. I co jeszcze możemy zrobić? Tutaj był ustawiony frame i tak samo używając tej wtyczki możemy sobie frame to shape. I w tym momencie ustawił nam tutaj kształt, z tym, że nie mamy tych komponentów, które były wewnątrz, one się gdzieś tutaj przesunęły, więc nie, nie działa to idealnie, tak? Musimy wiedzieć, co zaznaczamy, ale jednak wiadomo, może się to przydać.
Kolejna wtyczka to Alltolayout. Wtyczka, która pomoże nam szybko zmieniać odległości pomiędzy elementami. I to, co mamy tutaj na ekranie, to jest jeden frame, wewnątrz którego są dwa frame'y, w które mają w sobie jeszcze kolejne frame'y. I one wszystkie gdzieś tam korzystają z tego auto layoutu. I te nadrzędne również, także gdzieś to jest wszystko poukładane. No i w momencie, jak sobie kliknę w ten jeden element nadrzędny, tutaj w pluginach wpiszę Alltolayout, kliknę Run, pojawia nam się menu, które pokazuje nam elementy, które możemy sobie zaznaczyć. W tym momencie mamy zaznaczone, że zaupdate'uje nam ustawienia tylko wybranego frame'a, czyli w momencie, gdy sobie tutaj wpiszę dwadzieścia, no to on nam się ustawia tutaj dookoła tego frame'a głównego. W momencie, gdybym zaznaczyła sobie tutaj, odznaczyła ten element i wpisała również dwadzieścia, to te ustawienia, oprócz tego, że mamy w tym głównym, to ustawiły nam się dokładnie we wszystkich frame'ach. Ja to sobie cofnę. To, co możemy tu również zmieniać, to oczywiście to, czy nam się pojawia to wertykalnie, czy horyzontalnie, jakie tutaj mamy odległości pomiędzy elementami, na przykład pięćdziesiąt. Wszystkie paddingi dookoła, czy wyrównane są elementy do lewej, do środka, do, do końca, czy odległości pomiędzy nimi. I tutaj też. I to, jak mają się zachowywać elementy wewnątrz, tak? Czyli jak zaznaczymy ten nadrzędny i tutaj damy hug content, no to nam się będzie przy, przytulał do tych naszych wewnętrznych elementów. Możemy też dać fill container, na przykład do tego naszego głównego.
Przede wszystkim możemy działać na paru zaznaczonych frame'ach i dla nich ustawiać te same ustawienia. Myślę, że pod tym kątem mm, jest to przydatne. Kolejna wtyczka to Scalebetter, e, wtyczka, która ułatwi proces skalowania, bo oczywiście gdybyśmy chcieli sobie tutaj zeskalować elementy, klikamy za róg, no to oczywiście e, nie działa to tak, jakbyśmy chcieli, czy z Shiftem, czy z Altem, z Controlem. Niestety e, tutaj mamy wszystkie frame'y. Dla przykładu, jak sobie rozgrupujemy i chwycimy, no to e, zmienia nam się szerokość, wysokość, ale nie jest to skalowane. I tak samo z Shiftem, z Altem czy z Controlem. No i jak sobie temu zaradzić? Wpisujemy tutaj nazwę wtyczki Scale, odpalamy Run i pojawi nam się okno, w którym wybieramy, co chcemy, jak skalować. Tutaj dla przykładu dwieście procent i już mamy wszystko powiększone o to dwieście procent. To, co jeszcze możemy zrobić, to tutaj zmienić faktor, scale factor na ósemeczkę i w momencie, jak zrobimy to samo, co tutaj, czyli damy dla tego samego elementu, ustawimy osiem, a może cofniemy tamto, o. I tak, gdy mieliśmy tutaj jeden, to sobie przesuniemy. Tutaj mamy faktor jeden i dwieście procent zmieniamy i ustawiło nam się tutaj dziewięćset dwa. A gdy ustawimy sobie osiem, tak, czyli powinno być podzielne przez osiem, damy dwieście procent, to już nam ta liczba się zmieniła. A co gdy sobie ustawimy scale factor na cztery i damy dwieście? No to też mamy osiemset osiemdziesiąt cztery, a nie dziewięćset, dziewięćset cztery tam było, tak? Czyli oprócz tego, że możemy sobie skalować, tutaj tak samo do jakiejś konkretnej wysokości, szerokości też nam skaluje. To jeszcze możemy ustawić sobie, jaka ma być podziałka tych wartości.
Kolejna wtyczka to DocExporter. E, oczywiście, jeżeli byśmy sobie dla przykładu skopiuję tutaj e, do tego jednego, do tej jednej strony również inne mm, frame'y. Patrzymy. I to, co my możemy zrobić, to tutaj eksportować sobie do P D F-a i każdy z tych zaznaczonych, gdy w momencie, gdy zaznaczymy sobie do P D F-a, klikamy sobie w dwa i to, co nam się wygenerowało, to dwa osobne pliki P D F. Ja już je pokażę. Mimo że mieliśmy dwa naraz zaznaczone, mamy dwa osobne pliki, to trzeba razem łączyć. Jeżeli byśmy chcieli wypuścić sobie jeden taki plik P D F z automatu, to mamy wtyczkę, która się nazywa DocExporter. Klikam Run i zaznaczam sobie frame'y, daję eksport. On już wie, że tu są trzy strony i taki plik wygląda dokładnie tak, jak chcieliśmy. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że przyspieszyłam Wam nieco pracę. Być może szukaliście jakiejś wtyczki i akurat Wam ta, ten filmik pomógł. Jeśli tak, to liczę na łapkę w górę, oglądajcie moje inne filmiki, subskrybujcie kanał. No i do zobaczenia.